Lay's Strong to grubo krojone chipsy, pikantnie przyprawione. Spróbuj nowych smaków, pieprz syczuański i pikantne pepperoni. Męskie spotkania smakują lepiej z Lay's Strong.
Dopieść mnie!
Plusz naładowany gigsami. 10 giga na wszystko, plus 10 giga na YouTube'a. Elektryzująca opcja. Plusz, bez konsekwencji.
Prawdopodobnie lepiej być nie może.
A może.
Teraz Carlsberg za 3 zł i kurczak KFC. Prawdopodobnie najlepsze spotkanie smaków. So good.
Tylko w Biedronce. Ceny. Mamy ceny do wzięcia. Tylko do niedzieli. Wszystkie proszki do prania 25% taniej. Zgadza się. 25% taniej. To nie wszystko. Olej słonecznikowy Fabiola. 1 litr. 3,99. Nieprawdopodobne. 3,99. Tylko do niedzieli. Biedronka. Po pierwsze, niskie ceny.
Włada, co się tu dzieje? Miecio odkrył kramping! Najszybszy taniec świata!
Szybkość pasuje do Wonga.com. Wejdź i przekonaj się, że pożyczkę z Wonga dostaniesz w 15 minut. A pieniądze na konto? Raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy!
Seba kocha melanż do późna. Jak sam mówi, w nocy to dopiero.
Ha, w nocy to dopiero. Raz poszliśmy do takiej jednej nocnej dziupli, aż huczało. I nagle poczułem, że padam na dziób. I ty wtedy powiedziałeś, pamiętasz? Stary, jak tak dalej pójdzie, to dziś nietoperze za ciebie będą huczeć.
<laughs> Proste, że pamiętam.
No, i się wkurzyłem, bo co im będą jakieś hu, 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 hu.
Dla wszystkich, którzy lubią sobie pohuczeć. Tiger, Power is back.
To jest granat ćwiczebny, który różni się od prawdziwego tym, że nie wybucha. Służy do celów szkoleniowych.
Każdy człowiek, nawet żołnierz, potrzebuje czasem nagrody. A nagrodę można zdobyć, jedząc ptasie mleczko i znajdując nadzienie w paski.
Proszę.
Sierżancie, dziecka się boicie? Obgryźć i sprawdzić nadzienie.
Wygrałem?
Nie, to tylko egzemplarz ćwiczebny do celów szkoleniowych.
Aha.
Znaleźć nadzienie w zebrę, wygrać rejs życia i poczuć dziecięcą radość.
Mister Hajs to ja. Kocham was!
Ćwiczył pan?
Jak co dzień.
Role czy pan ćwiczył? Pierwsza pożyczka.
Pierwsza pożyczka.
Do 3000.
Do 3000.
RRSO 0%.
RRSO 0%.
A teraz wszystko razem.
Teraz wszystko razem. I co, super.
Weź szybką pierwszą pożyczkę do 3000 zł na vivus.pl. RRSO 0%. Vivus.pl.
A co to jest to RRSO?
Sprawdź na vivus.pl.